Biedroneczki są w kropeczki.
Zapraszamy na bajkę Dlaczego bociany lecą na zimę? W pewnym spokojnym lesie, tuż przy granicy łąk i pól, mieszkał mały, ale bardzo dociekliwy jeżyk o imieniu Felek. Każdego ranka budził się z głową pełną pytań, które zadawał wszystkim wokół. Drzewom, ptakom, a nawet wiewiórkom w koronach sosen. Pewnego jesiennego poranka, gdy trawa była jeszcze mokra od rosy, a w powietrzu czuć było zapach zbliżającej się zimy, Felek zobaczył coś niezwykłego. Na niebie w kształcie litery V leciało wielkie stado bocianów. O! Zawołał Felek i aż przewrócił się na plecki z wrażenia. Dokąd one lecą? Zerwał się na cztery łapki, otrzepał z liści i pobiegł do swojej najlepszej przyjaciółki, sójki Zoi, która właśnie ćwiczyła loty między drzewami. Zoi, Zoi, widziałaś te bociany? Leciały wszystkie razem, jakby śpieszyły się na jakiś pociąg. Sójka zatrzepotała skrzydłami i usiadła na najniższej gałęzi. Oczywiście, że widziałam. Każdej jesieni odlatują do ciepłych krajów. To normalne. Ciepłych krajów? A po co? Nie mogą zostać tutaj z nami? Jeżyk spojrzał w niebo, wciąż widząc białe kropki znikające gdzieś za lasem. Zojka zamyśliła się. W sumie nigdy się nie zastanawiałam dokładnie dlaczego. Może nie lubią śniegu? Jeżyk skrzywił się. To chyba nie jest prawdziwy powód. Kto nie lubi śniegu? Można robić aniołki, turlać się z górki i rzucać śnieżkami. Nawet ja, Jeżyk, lubię śnieg, chociaż muszę wtedy spać. Zoi wzruszyła skrzydłami. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, powinieneś zapytać kogoś mądrzejszego. Może starego dzięcioła Edmunda? Jeżyk ucieszył się bardzo i ruszył w stronę wysokiego dębu, w którym mieszkał dzięcioł. Po drodze spotkał wiewiórkę Klarę, która zbierała ostatnie orzeszki przed zimą. Klaro, czy ty wiesz, dlaczego bociany odlatują na zimę? Wiewiórka zatrzymała się z orzeszkiem w łapkach. Odlatują, bo szukają słońca. Tak, bo przecież ich czerwone dzioby się od zimna robią fioletowe, a tego nikt nie lubi.
Felek się zaśmiał, ale wiedział, że to wciąż nie była pełna odpowiedź. Dotarł w końcu do dębu, gdzie siedział stary dzięcioł Edmund, stukając leniwie w korę. Panie Edmundzie, mogę spytać o coś bardzo ważnego? Ależ oczywiście, Felku, słucham uważnie, odpowiedział dzięcioł, podnosząc głowę z zaciekawieniem. Dlaczego bociany lecą na zimę? Przecież u nas jest tak pięknie. Tyle liści, jabłek i... No dobra, trochę chłodno, ale przecież można się przytulić do czegoś ciepłego. Edmund uśmiechnął się pod dziobem. To doskonałe pytanie, mały Jerzyku. I bardzo mądre, ale odpowiedź nie jest taka prosta. Żeby ją znaleźć, musisz udać się do bociana. Do bociana? Felek aż podskoczył z wrażenia. Ale one już poleciały. Nie wszystkie. W dolinie za starym młynem mieszka bocian Benedykt. Jest już bardzo stary i nie lata na zimę. Może on zdradzi ci tajemnicę bocianiego lotu. Dziękuję, panie Edmundzie. Jerzyk ukłonił się, poturlał po mchu i ruszył w stronę doliny, zostawiając za sobą szeleszczące liście. Tymczasem na niebie ostatnie bociany znikały w chmurach, a las przygotowywał się do zmiany pory roku. Felek nie wiedział jeszcze, że jego pytanie zaprowadzi go w niezwykłą podróż, pełną odpowiedzi, których nie da się znaleźć w żadnej książce. Jerzyk Felek maszerował dzielnie przez łąki i zarośla, z nosem przy ziemi i uszami postawionymi wysoko. Gdzieś w oddali szemrał stary młyn, a za nim zaczynała się dolina. To właśnie tam, według dzięcioła Edmunda, miał mieszkać bocian, który nie odlatuje. Dolina była cicha, jakby sama zatrzymała oddech na chwilę. Drzewa pochylały się w stronę ziemi, a wiatr grał melancholijną melodię na pustych źdźbłach trawy. I wtedy Felek zobaczył go. Na dachu zrujnowanej stodoły stał bocian. Jego pióra były już lekko posiwiałe, a nogi nie tak czerwone jak u młodych boćków. Patrzył w dal, w kierunku południa. Felek odchrząknął grzecznie i podreptał pod dach. Przepraszam pana. Czy pan to bocian Benedykt? Bocian spojrzał w dół. Przez chwilę nic nie mówił, a potem kiwnął powoli głową. Tak, to ja.
A ty, mały kolczasty kolego, czego szukasz w starej dolinie? Prawdy, powiedział dumnie Felek, aż jego igły się postawiły. Chcę wiedzieć, dlaczego bociany odlatują na zimę. Nikt mi nie mówi konkretów, tylko jakieś dziwne opowieści. A pan chyba wie najwięcej. Benedykt uśmiechnął się smutno. Ach, prawda. To bardzo poważna sprawa jak na kogoś tak małego. Ale skoro pytasz, usiądź, a opowiem ci coś, co usłyszałem jeszcze jako pisklę. Jeżyk usiadł na spróchniałym pniu. Bocian rozpostarł skrzydła, jakby się rozciągał, i zaczął opowieść. Dawno, dawno temu, gdy świat był jeszcze młody, a ptaki potrafiły mówić ludzkim głosem, bociany żyły tylko w jednym miejscu, właśnie tutaj, w tej krainie. Nie znały żadnych innych ziem. Gniazdowały na dachach, kominach, drzewach i były bardzo szczęśliwe. Ale pewnego roku przyszła zima, inna niż wszystkie. Nie taka, co tylko lekko szczypie w dzioby. Nie, ta była mroźna i głodna. Jeziora zamarzły, żaby i ryby zniknęły głęboko w błocie. Śnieg zasypał wszystko, nawet bocianie gniazda. Ptaki zaczęły chorować, marznąć, głodować. I wtedy jeden z nich, bocian imieniem Lechosław, wzleciał wysoko, bardzo wysoko, aż nad chmury. I tam, wśród wiatrów i gwiazd, spotkał wędrujący wiatr. Gdzie jest ciepło? Zapytał Lechosław. A wiatr odpowiedział: na południu, za górami i morzami, tam, gdzie palmy, piasek i słodkie mango rosną z ziemi. Lechosław poleciał tam i wrócił na wiosnę, opalony, zdrowy i najedzony. Opowiedział o słońcu, o żabach skaczących w jeziorach i rybach, które nie zamarzają. I od tamtej pory bociany co roku lecą do ciepłych krajów, bo wiedzą, że zimą tutaj nie znajdą pożywienia ani ciepła. Felek słuchał z otwartym pyszczkiem. Więc to nie chodzi o to, że nie lubicie zimy, tylko o to, że nie macie tu co jeść? Dokładnie tak, powiedział Benedykt. Bociany nie śpią zimą jak ty, nie zbierają orzechów jak wiewiórki. Potrzebujemy wody i żab, a te znikają, gdy lód i śnieg przejmują krainę. To bardzo mądre, zawołał Felek, i bardzo odważne, lecieć tak daleko przez tyle dni.
Bocian spojrzał w dal. To długa podróż, pełna ryzyka, burz, głodu i zmęczenia, ale wiemy, że musimy ją odbyć, bo jeśli nie, to nie wrócimy na wiosnę. A pan? Czemu pan nie leci? Benedykt uśmiechnął się pod nosem. Moje skrzydła już nie takie jak dawniej. Zostałem tu, bo ktoś musi opowiedzieć tę historię. Jerzyk spojrzał na starego ptaka z podziwem. Dziękuję, panie Benedykcie. Teraz wszystko rozumiem. Bocian skinął głową. Idź, Felek, zbliża się wieczór, a przed tobą jeszcze wiele ścieżek do odkrycia. Felek ruszył w drogę powrotną, z głową pełną myśli i sercem wypełnionym szacunkiem dla bocianów i ich niezwykłej podróży. Ale zanim dotarł do domu, czekała go jeszcze jedna niespodzianka. Felek szedł przez wieczorną dolinę, a świat wokół niego nabierał złotego blasku. Liście wirowały w powietrzu, a zachodzące słońce malowało niebo odcieniami pomarańczy i różu. Mały Jerzyk czuł, że coś się w nim zmieniło. Nie był już tylko ciekawskim stworzonkiem, był teraz strażnikiem ważnej historii. Gdy dotarł na skraj łąki, usłyszał cichy dźwięk. Klap, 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 klap. Odwrócił się gwałtownie i zamarł. Na polu stał młody bocian. Wyraźnie nie należał do stada, które już odleciało. Miał jasne pióra, czerwony dziób i ogromne, ale nieco niezgrabne skrzydła. Bociek wyglądał na zagubionego. Hej, zawołał Felek. Ty jeszcze tu jesteś? Bociek podskoczył i rozłożył skrzydła, jakby chciał uciekać. Spokojnie, nie bój się, nazywam się Felek. Szukasz swojego stada? Bociek opuścił skrzydła i westchnął. Tak, zaspałem. Miałem lecieć zresztą dziś rano, ale gniazdo było takie ciepłe, a teraz wszyscy już zniknęli. Nie wiem, gdzie iść. Nie wiem, jak ich dogonić. Felek pomyślał przez chwilę, po czym jego oczy rozbłysły. Wiem, kto może ci pomóc. W dolinie mieszka bocian Benedykt. Jest stary, ale mądry i zna drogę na południe jak własne gniazdo. Bociek spojrzał z nadzieją. Naprawdę? Znasz go? Rozmawiałem z nim dziś. Chodź, zaprowadzę cię. Razem ruszyli przez las, gdzie wieczór kładł się już cieniem na mchu. Gdy dotarli do doliny, Benedykt siedział na swoim dachu, patrząc w księżyc. Panie Benedykcie, zawołał Felek, to Bociek, który się zgubił. Stary bocian zszedł powoli na ziemię. Spojrzał na młodego ptaka i kiwnął głową.
Jak masz na imię? Tymon, odpowiedział cicho młody bocian. Zaspałem i teraz nie wiem, co robić. Benedykt podrapał się skrzydłem po dziobie. Czy wiesz, którędy lecieć? Nie, powiedział bociek, ale wiem, że muszę. Wtedy wydarzyło się coś magicznego. Benedykt rozpostarł swoje stare skrzydła i chociaż nie mógł już latać, wskazał nimi gwiazdy na niebie. Widzisz te trzy jasne punkty? Zapytał. To pas Oriona. Zawsze pokazuje kierunek na południe. Leć tam, gdzie one prowadzą. Za dnia kieruj się słońcem, a kiedy poczujesz, że jesteś blisko morza, zacznij szukać innych ptaków. Będą twoją nową rodziną na czas podróży. Tymon słuchał z uwagą. Potem podszedł i przytulił się do starego bociana skrzydłem. Dziękuję, mistrzu. Benedykt uśmiechnął się. Lecąc, pamiętaj o jednym, wróć, bo wiosną gniazdo znów na ciebie będzie czekać. Tymon spojrzał na Felka. A ty, dziękuję, że mi pomogłeś. Wiesz co? Uśmiechnął się Felek. Gdy wrócisz, opowiem ci, jak wyglądała zima tutaj i jak wszyscy czekali na pierwszy klekle. Bociek rozłożył skrzydła, kilka razy nimi zatrzepotał, wzbił się w powietrze i odleciał. Felek patrzył za nim, aż zniknął za chmurami. Obok niego stanął Benedykt. Nie każdy wie, dlaczego bociany odlatują. Ale teraz ty już wiesz. I możesz tę opowieść przekazać dalej. Jeżyk skinął głową z dumą. Wrócił do lasu, gdzie już słychać było ślady nadchodzącej zimy. Przekazał historię sójce Zoi, wiewiórce Klarze, a nawet dzięciołowi Edmundowi. A oni przekazali ją dalej. I tak, kiedy na wiosnę nad lasem znów rozległo się kle, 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 wszyscy już wiedzieli. Bociany nie uciekają przed zimą. One tylko szukają miejsca, gdzie mogą przeżyć. I zawsze wracają tam, gdzie zostawili serce. I tak kończy się nasza bajka. Jeżyk Felek poznał odpowiedź na swoje wielkie pytanie, a mały bociek Tymon odnalazł drogę na południe. Zima przyszła jak co roku, cicha i biała, ale w sercach wszystkich zwierząt w lesie tliła się iskierka nadziei, bo wiedzieli, że gdy śniegi stopnieją, a trawa znów zazieleni się pod stopami, bociany wrócą. I może właśnie ten, który machał dziś skrzydłami w niebo, znów stanie na kominie i zaklekocze radośnie. A teraz zamknij oczka, otul się cieplutko i odpocznij. Bo każda przygoda zaczyna się od marzenia, a marzenia lubią śnić się właśnie tobie. Do zobaczenia w następnej opowieści.